Rzeczy, w które wierzyłem, jak byłem mały. Nie połykaj pestek, bo ci drzewo w brzuchu urośnie. Serio, to chyba każdy z nas słyszał. Babcia mi zawsze powtarzała, że jeżeli wypiję herbatę, gdzie będą pestki od cytryny, no to w brzuchu mi urośnie drzewo. I tak się tego bałem. Masakra. Całe dzieciństwo myślałem, że gołąbki są z gołębi. Serio, nikt tego nam nie wytłumaczył za dzieciaka. Zawsze jak byłem w parku i widziałem gołębie, to pytałem: mamo, tato, złapiemy gołębia i będą gołąbki na obiad. Ja pierdzielę. No i teraz najmocniejsze. Jak miałem dziesięć lat, to moja babcia gadała z moim tatą i mówili, że ktoś się tam przekręcił w rodzinie. No i ja potem zapytałem tatę, o co chodzi, nie? I tata powiedział, no, że taki tam dalszy wujek się przekręcił w nocy po prostu, jak spał. Czajcie, że ja się bałem w nocy przekręcać? W sensie, rozumiecie, jak położyłem się w pozycji takiej, to bałem się jakkolwiek ruszyć, żeby po prostu się nie przekręcić i nie umrzeć. Ta trauma była ze mną kilka lat. Ogólnie to jest chyba teraz trend, więc piszcie w komentarzach, co wam się działo za dzieciaka i w co wierzyliście. To jest mocne, więc chcę to poczytać. A i szybkie pytanie, czy wy też wierzyliście, że dzieci przynoszą bociany? Ja tak.